Cześć, witam Was dzisiaj na swoim kanale. Dzisiaj opowiem Wam troszkę o Junk Silver. Zapraszam. A więc co to jest ten Junk Silver? Monetami Junk Silver nazywane są monety, które były w obiegu, ale posiadają jakąś część srebra w sobie. Co to oznacza? Tu dla przykładu mamy dwieście złotych Igrzyska Olimpiady z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Waży ona czternaście i pół grama, ale sześćdziesiąt dwa i pół procent tej monety to czyste srebro. Tutaj zaś trzydziesta rocznica zwycięstwa nad faszyzmem. siedemdziesiąty piąty rok, jak widzicie, stan nie, naj-, nie najgorszy, nawet dość ładny. Jeżeli chodzi o monety Junk Silver, co jest bardzo ważne w nich, a co nie jest ważne. Wszystko zależy od podejścia kolekcjonera bądź osoby, która chce zainwestować swoje pieniądze. Jeden z, co po niektóry z Was może stwierdzić, że nie kupi takiej monety. Spójrzcie. Żółta. No, wygląda fatalnie. Tak. Dla porównania przyłożymy monetę drugą. Spójrzcie. Teoretycznie wartość tych dwóch monet jest taka sama. Tylko, sorry, tylko i wyłącznie dlatego, że posiadają sobie trochę srebra. Monety te nie posiadają zbytnio dużej wartości numizmatycznej, gdyż, y, nie są to jakieś super zachowane stany. Tych monet były miliony. Oczywiście wyjątkiem, jeżeli chodzi o te trzydzieści lat P R L-u, są tak zwane lustrzanki, ale naprawdę jest je ciężko dostać. O tym może będzie w innym odcinku. Wiecie, jak dla mnie jest to dobra inwestycja dla osoby, która w ogóle chce zacząć ze srebrem, która nie posiada jakby sporych nakładów finansowych na to przedsięwzięcie. Według mnie kupno takiej monety do około piętnastu złotych jest dobrą inwestycją. Oczywiście na różnych portalach widać, że ludzie sprzedają je nawet po sto złotych, po pięćdziesiąt złotych, ale wiecie co, bądźmy szczerzy, to jest niecałe chyba, no może nie niecałe, ale troszkę ponad dziewięć gram srebra w monecie. dziewięć gram srebra na, za piętnaście złotych, ocencie sami. Jeżeli chodzi o inne Junk Silver, które akurat dzisiaj posiadam ze sobą, to Na przykład sześciopensówki z Wielkiej Brytanii, tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi i tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy rok. Jeżeli dobrze pamiętam, to w Wielkiej Brytanii monety przed tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym rokiem obiegowe zawsze posiadały jakąś część srebra w sobie. Akurat te sześć pensów z tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego posiada zaledwie pięćdziesiąt, a moneta ta waży niecałe dwa i pół grama, czyli gram dwadzieścia pięć to srebro w niej, tak? Tutaj jeszcze udało mi się, można powiedzieć, stworzyć dobry biznes i znaleźć dobrą, dobre monety. Spójrzcie. Tu są akurat monety trzypensowe z tysiąc dziewięćset dziewiątego, najstarsza z tysiąc dziewięćset drugiego. No i tutaj kolejne, trzydziesty trzeci, dwudziesty. Ogólnie troszkę stare monety i one właśnie też są nazywane Junk Silver, ponieważ były w obiegu i posiadają w sobie troszkę srebra. No, moim zdaniem udało mi się to trafić po okazyjnej cenie. Spójrzcie. Warto szukać. Warto szukać, uwierzcie mi. Co mogę doradzić? Uważajcie, co kupujecie. W tej chwili na wielu portalach aukcyjnych, nie wiem, na Allegro, na eBayu, trafia się bardzo dużo podróbek. Gdyż yy, ludzie, nie wiem, w Chinach, nie wiem, czy mają jakiś upór maniaka, produkują te podróbki, wysyłają tutaj, kupujesz za parę złotych i nagle myślisz, że zrobiłeś super inwestycję. A jednak okazuje się, że nie. Co jest ważne przy okazji kupna y, takich monet i jak to chociażby stwierdzić, czy to fals, czy nie fals. Polecam kupno magnesu neodymowego. A co to jest magnes neodymowy? To może też na kolejny odcinek, bądź zapraszam do poszukania w internecie. Magnes neodymowy jest ogólnie bardzo wytrzymałym magnesem i bardzo silnym magnesem. Ale jaką ma taką specyficzną właściwość? A taką, że nie przyciąga srebra ani złota. Spójrzcie. Żadna z tych monet nie zostaje przyciągnięta przez magnes. Widzicie?
A teraz dla przykładu, a nie, to akurat, wybaczcie, ale trzymam telefon w ręce, bo statyw mi się rozsypał. Miedzionikiel, one penny. Spójrzcie. Delikatnie można tylko odsunąć tą monetę, a ona jeszcze przyciąga. Więc jeżeli chcesz być pewnym swoich zakupów, zainwestuj w magnes. Kosztuje zaledwie kilka złotych taki mały kawałek. Oczywiście nie daje to stuprocentowej gwar-, stuprocentowej gwarancji, że akurat to nie była moneta podrobiona, bo się nie podciąga przez magnes. Ale jest to jedna z czynności, którą trzeba wykonać. Dla przykładu pokażę Wam jeszcze jeden ciekawy aspekt. Spójrzcie, jaka piękna kokabura. Srebrna moneta. Kupiona chyba za czterdzieści złotych czy za pięćdziesiąt złotych na licytacji. Przykładamy magnes. O, spójrzcie, nie przyciąga się. Srebro, super. Ale nie tak prędko. Pod wpływem emocji aukcji, która kończyła się za kilka minut, nie zauważyłem tego oto elementu. Nie wiem, co to jakiś koziorożec, czy, czy coś, no nie. No, okazało się, że to jest fake. No właśnie. Więc byłem trochę zdziwiony, ale też pokazało mi to, że trzeba panować nad swoimi emocjami. Oczywiście udało mi się odzyskać pieniądze. Moneta u mnie została. Jeszcze tak, aby wam pokazać, że trzeba uważać. No tutaj też w sumie nie zgadza się parę szczegółów, ale o tym to może innym razem również. Zostańmy przy tym Junk Silver. Nie wiem, jeżeli chcesz zacząć inwestować w srebro, okej, yy, taką srebrną monetę kupisz już około za dziewięćdziesiąt złotych. Ale czasem ktoś nie dysponuje takimi pieniędzmi i po prostu chciałby zainwestować troszkę mniej. No to szczerze polecam zacząć od takich oto monet. Ale też nie przepłacajcie. Udanych inwestycji. Cześć.